Jarosław Gowin, były poseł i zarazem kandydat Platformy Obywatelskiej w nadchodzących wyborach, odwiedził we wtorek Bochnię i zachęcał jej mieszkańców do głosowania na kandydatów P O z naszego okręgu. Jak mówił, Bochnia bez swojego przedstawiciela w parlamencie traktowana jest po macoszemu.
Na tym właśnie polega rola lokalnych posłów, żeby działali na rzecz swojej społeczności. Stąd moje poparcie dla pana Adama Korty, stąd moje poparcie dla mojego bardzo serdecznego przyjaciela, pana posła Jana Musiała. Za chwilę jedziemy razem do Brzeska. Ja jestem zawsze do dyspozycji społeczności bocheńskiej. Jeżeli tylko samorząd bocheński, jeżeli pan poseł Musiał, który jest posłem z tego okręgu, będą potrzebowali mojej pomocy, będę się starał to zrobić.
Adam Korta, bocheński kandydat z listy P O, przekonuje, że jako poseł o swoim regionie nie zapomni.
Od kilku lat na terenie powiatu bocheńskiego modernizujemy sieć drogową i myślę, że mieszkańcy również to zauważają. I chciałbym, mówię, jako już przyszły poseł, przy oczywiście wsparciu mieszkańców dalej realizować te działania i wspomóc burmistrzom, wójtom czy też starosto, staroście powiatowemu już z ław poselskich w zakresie infrastruktury drogowej.
Jarosław Gowin liczy na to, że to właśnie na Adama Kortę zagłosują mieszkańcy Bocheńszczyzny, a wspierając jego kandydaturę ma nadzieję na wyrównanie szans Platformy Obywatelskiej, bo jak przyznaje, o zwycięstwo będzie tu bardzo trudno.
To, na co liczę, to zniwelowanie różnicy, czyli zmniejszenie tej różnicy, tak żebyśmy dobrym wynikiem w Tarnowie, dobrym wynikiem w Brzesku, gdzie niestety też przegrywamy z PiS-em, ale już w Tarnowie wygrywamy, ale żebyśmy łącznie w tym okręgu tarnowsko-bocheńsko-brzeskim zdobyli więcej mandatów niż PiS.
Z okręgu tarnowskiego Platformę Obywatelską w Sejmie reprezentowali do tej pory Aleksander Grad, Urszula Augustyn i Jan Musiał. Zdaniem Jarosława Gowina walka o ewentualny czwarty mandat poselski rozegra się właśnie między Bochnią a Wieliczką.
Wy, mieszkańcy Bochni, powiatu bocheńskiego, musicie się zmobilizować wokół kandydatury pana Adama Korty. Wiem, że na przykład bardzo zmobilizowana wokół kandydatury Elżbiety Achinger, zresztą świetnej radnej wojewódzkiej, jest Wieliczka. No, w związku z tym to będzie coś w rodzaju turnieju miast i zobaczymy, czy Bochnia będzie górą, czy Wieliczka.
Przed samym turniejem bojowo nastawiony Adam Korta zamierza osobiście spotkać się z wyborcami i przekonywać ich do poparcia swojej kandydatury.
Chciałbym jak najbardziej poza tą kampanią wizerunkową, czyli poprzez różne plakaty, banery, ulotki, również w jakiś sposób przedstawić swoją osobę w sposób merytoryczny, czyli na podstawie swojej wiedzy, umiejętności, również programu wyborczego, który mam za, do, do zaoferowania. Już od najbliższego poniedziałku korzystam z, z, z urlopu i ta kampania już będzie bardziej taka bezpośrednia. Cały czas swój prywatny będę poświęcał właśnie mieszkańcom i wyborcom tego okręgu.